Siema, siema, z tej strony Maxim i pod poprzednimi odcinkami troszeczkę spada mi aktywność. No więc fajnie było, gdybyś jeszcze teraz, przed obejrzeniem tego materiału, zostawił łapkę w górę. A jeżeli jesteś nowy na kanale, to nie zapomnij zostawić suba. No i co? Tyle miałem do powiedzenia, ja już więcej nie przedłużam i zapraszam do oglądania. tom co, kurwa, pierdolony debil, kurwa macie Siedzi na tym komputerze? Sub i kurwa, taki typowy nerdzioch Pierdolony, siedzi i tak. Okularki, kurwa, Nerdzik. I napierdala! 24 na dobę! No i tak kurwa jest. Ajjj, chuj. Uwaga, wy kurwa Fikołka! Damn! Jest, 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 jeden yes. Fikołek, Fikołek, nawet dwa, kurwa, ale jestem dobry. Oh. Typy, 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 to wyjdzie! Co masz? LOL! Trzymajcie tytułów pod sobą? Lol. Dobra, padam, padam. Oni mieli koks. A, pali, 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 pojedli, No pali. No, no. no nie widział. Dojebali mnie. Kurwa, nie pomyśleliśmy, nie pomyśleliśmy. Ale dupa, ale dupa. To jest do <grystwo> nie ma, nie, nie, myśle, nie ma takiego, nie ma. Takiego. Y, jasne, mordo już leci rajd. Co no, to ma być, co? To koksu mu dodawał. Hej, GG. Jak chcesz to Dobra. Step? Dobrze, wciąż się starczy. Ojej! Okay, ojej, ojej! Musisz! Musisz! Okay. Tak! Jesteś! No, dobra, dusza, dwie dwie dusza! Szczerze! Ojej. Jak? Było na budowie. Ojej, kpana to lepa. Praktycznie, szczerze. Nie będzie. Hmm. I co? Ey, cego mo, nie kłam. Cegła, nie kłam. Ale nie kot cegła. Co jest w ogóle z tym? Nie błagam skrzynka, błagam no. A co? Pomóż mi! Bez pereł tu gdzie no to ja mam jednego z tak tak, tak, tak! Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Eee, dwie, na... To... <tok> 200 na mięso. Uj! Kapibary mają po 20 zębów. A w ogóle ty, Licz, jest ryzyko, Licz, że zepniesz! Za 10 do 20 się rodzą kuba. ho! Dobra, to mnie.

Morwczak bez k Hello! Hello, is a looking It's to for... Ej check... nie, Marzenka, czas temu... Aha Przepalabo Budowlaniec! Budowlaniec z Torunia! Wszystko się wydało Przez to zaklaskam, polekam Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, nie wierzę w siebie, co ja zrobiłem, przez to byłem drugi Nie, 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 nie gram w tą grę Czy si tu się dalej idzie? Nie, czy jest, stary Nie, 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 nie Nie, tego nie, nie, Bakker nie Ej, Kuba, zabiłem. nie błagam, Nie, On jest z nami na kanale, Baker. Nie pytaj Ej, Nar, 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 Bakier, nar, nar Zabiłeś o. O. Zabiłem Nice Co się stało? Dobra, dwie. Dobra, cztery tylko, tej stracił. Ostatnia! Mamo, mamo, nie chcę padać! Jacek, a ja tak kości? nie, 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 nie! No nie, to już nie może być. No, tak Różczak, weź weź mi zazdrość. Cool. Kuuuup. Weź mi chlebę. On jest tu ja na kanale? No. Ale bo... On był na kanale, debilu. Aha. Nie, okay. to są... No nie buduj, kurwa, bo nie wysadzę ci znowu. Tam nie ma tego trap'a zastanego. Proszę się! Kurwa mać no! Myślałem, że się nie skapnął! Zwijamy zbroję! zwijamy zbroję! Dobra! Nie duch, nie no, Ja mam innego koksa, ece, ece. Oje! Let's go, kuba! Masz dużo koksów w Kuba, nie, nie, ja zasłoniłem ja cię! Panie, Panie kuba! Mam ci rafy za nie, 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 jak, nie, żeń jak, sekundę, milisekundę. Medalizm woda, bo Nie, mogę restartować. A nie, zakupił, sprawia. Nie widział. Olej, dostał strefę, jeszcze zdążyłem go zabić. Ale go rozjebałem, ale go rozjebałem. Poproszę o szaty, normalnie, jeszcze. I uwaga, jak John uwaga, uwaga. Du, du, Nie ty. Nie róbmy z siebie większego pajaca, jakim jesteśmy.